Ze śmierci papieża. E, czy może pani w jakiś sposób wspomina papieża Polaka?
No z pewnością był to chyba największy człowiek. Ojej, płakać mi się chce, jak o nim myślę, e, naszych czasów. No, tak, dla mojego pokolenia na pewno.
Ktoś wyjątkowy.
Nie ma takiego Polaka, który by nie wspominał.
A dla państwa kim był papież?
No wzorem przede wszystkim, dobrym nauczycielem.
Często wspominacie mm, go? Tak w ciągu roku?
No na rocznicę zawsze.
Czyli jesteście tutaj zawsze na Jasnych Błoniach?
Tak.
To jest bardzo ważne dla nas.
Czy będzie, będziecie palili świeczki może pod pomnikiem?
Tak, tak, idziemy świeczkę.
A właśnie idziecie.
Mamy nadzieję, że dzisiaj może coś się stanie, jakiś cud i zostanie ogłoszony świętym już. Już piąta rocznica to.